Halo, halo, witam serdecznie wszystkich moich widzów. Witam po tej dwumiesięcznej przerwie, nawet prawie trzy, od poprzedniego odcinka, ale już wracamy. Dzisiaj pierwszy odcinek z poradnika. Oczywiście jak zrobić sobie rozdziałki. Pokażę wam, widzowie, trzy rozdziałki, jakie można sobie fajne zrobić. Omówimy ich zalety, ich wady, porównamy ją do oryginalnej rozdziałki z gry. Zobaczymy, na jakiej zasadzie one działają, jakie można fajnie wykorzystać. Pokażę wam oczywiście, jak się je robi, wszystko po kolei, krok po kroku. Jeśli będziecie mieć problemy, to oczywiście możecie pisać w komentarzach, z czym macie problem, a ja spróbuję wam się pomóc. Pokażę wam możliwe wszystkie opcje, jakie można sobie tam ustalić. Zobaczymy tak naprawdę, co nam to naprawdę daje, takie te zmienianie rozdziałki. No i co? No i my przechodzimy do odcinka, do omawiania. Wy nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Nie zapomnijcie również zostawić subskrypcji na kanale, bo lecimy, dobijamy sobie 500 subskrybentów. Oczywiście nie zapomnijcie jeszcze udostępnić koleżance, koledze, który jest również standoffowym świrem. Nie zapomnijcie udostępnić, żeby oni również dowiedzieli się o tym, jak mogą sobie ulepszyć swój gameplay, jak mogą sobie ułatwić niektóre rzeczy. Także ja zapraszam do oglądania. Pierwszą rozdziałką, widzowie, jaką sobie omówimy, jest to rozdziałka taka właśnie oto rozciągnięta jak na załączonym obrazku. Taka rozdziałeczka, która oczywiście na pierwszy rzut oka widać, że taka rozdziałeczka mocno rozciąga nam ekran. Przy okazji również jest to rozdziałka, dzięki której spada nam niestety dużo na jakości. Ja tu wszystkie porównania, wszystkie te rozdziałki, które robiłem zdjęcia, robiłem screeny, miałem ustawione jak największe, znaczy jak największe ustawienia. Wszystko miałem na wysoko w ustawieniach. Także jak widzicie, jakości odbiera ta rozdziałka. Widzicie, że jest właśnie mocno rozciągnięta, że te kolory również nie są takie żywe, tylko no takie przyciemnione, rozpikselowane.
Ale jest przede wszystkim to, o co każdemu nam chodzi, czyli postać jest bardzo, bardzo rozciągnięta. W czasie meczu bardzo by to pewnie ułatwiało takie właśnie rozciągnięcie. Bo łatwiej oczywiście trafić takiego gościa, co jest szeroki, normalnie jakby bary miał po dobrej serii na siłowni. Także jak tutaj widzicie, mocno to jest rozciągnięte. No i właśnie wymienię sobie te wady, czyli rozpikselowane, że jest trochę, trzeba mieć dosyć duże ustawione, mocne grafiki, żeby to ładnie gra wyglądała. Żeby właśnie, bo jeśli byśmy grali na średnich, może nawet i niskich, jeśli ktoś tak lubi grać, przyzwyczajony jest tak jak ja, no to mogłoby to średnio wyglądać, mogłoby to strasznie już grę rozmazać, niekoniecznie ta gra by tak ładnie wyglądała, no i chodzić też może by nie chodziła i dobrze. Jeśli chodzi o FPS-y, to raczej na pewno mamy ich więcej, będziemy odczuwać tą płynność bardziej, szczególnie na gorszych sprzętach. Także tutaj plus, że FPS-y będą lepsze, stabilniejsze. Oczywiście właśnie, że postacie są szerokie. Drugim plusem lub minusem dla kogoś jest to, że oto właśnie ta rozdziałka sprawia, że trzeba sobie zwiększyć sensa, niestety, ponieważ jeśli macie niskiego sensa, to na tej rozdziałce niestety obrót zajmie wam dosłownie, nie wiem, z 8 razy, żeby palcem po całym ekranie przejechać, żeby zrobić obrót, jak nie więcej. Także tutaj trzeba mieć sensa wysokiego, większego prawdopodobnie niż 2, a jeśli przyspieszenie, no to też mocne, bo pewnie tak około 10, znaczy no 0.10, coś takiego, albo więcej nawet, i wtedy 0.10 i wtedy właśnie taka rozdziałka ma sens, będziemy to czuli, będziemy oczywiście mieć wszystko dopasowane, ale na mniejszej częstotliwości, tutaj na mniejszej czułości to nie będzie oczywiście dobre rozwiązanie, ponieważ no, zanim my się obrócimy, to przeciwnik już by nas zdążył zabić z 10 razy, jak nie więcej. Także takie są plusy i minusy tej rozdziałki. Dobrze, ale teraz przejdźmy do kolejnej rozdziałki, jaka jest oczywiście to rozdziałeczka 4.3, uznawana za iPadowską.
którą możemy zrobić poprzez podzielenie ekranu. Według mnie ona jest również dobra. Ja grałem na niej przez bardzo długi czas. Na początku jeszcze jak nie wiedziałem, jak się robi tą lepszą 4.3 tak zwaną. Jest ona dobra, ale oczywiście ma również i wady, takie jak właśnie to, na pierwszy rzut oka widać rozpikselowany ekran, czyli mamy gorszą tutaj widoczność, gorsze widzenie modeli poniekąd, tak żeby się gdzieś wcelować na daleko. Oczywiście postacie również są szerokie, również są stabilne dzięki temu FPS-y. Również mamy rozciągnięty właśnie fajnie ekran, mamy lepszą tutaj właśnie taką widoczność. Większość mamy tych plusów niż minusów. Także bardzo polecam tą, także również polecam tą rozdziałkę, jeśli ktoś nie ma takiej opcji jak pływające okno. Ponieważ przejdźmy teraz do najlepszej według mnie rozdziałki. Możemy uzyskać dzięki właśnie pływającemu oknie lub oczywiście podręcznemu, który takie dwie nazwy noszą te funkcje, żeby sobie zrobić taką rozdziałkę. Oczywiście mamy wszystko, mamy i widać na pierwszy rzut oka, że jest to zachowane są kolory, lepiej wszystko wygląda, nic nie ma pikseli, również FPS-y są stałe, stabilniejsze bardziej. Mamy rozciągnięty ekran, mamy rozciągnięte postacie, dzięki czemu łatwiej zabić. Wszystko jest zachowane, nie ma żadnych wad. Oczywiście sensa również nie trzeba jakoś bardzo dużo zmieniać, wystarczy tylko trochę. Także najlepsza według mnie rozdziałka, jaką można tutaj sobie zrobić do grania. A teraz przejdźmy oczywiście, widzowie, do tego, jak się takie rozdziałki robi, jak zrobić tą pierwszą rozdziałkę, jaką robiliśmy, czyli taką 50 na 50 podzielony ekran, taka ta najbardziej rozciągnięta. Czyli oczywiście wchodzimy sobie do standoffa, czekamy, aż się tylko trochę załaduje, bierzemy tutaj podziel ekran, sobie bierzemy cyk, bierzemy sobie kalkulator oczywiście i zostawiamy tak jak jest wszystko, nic tutaj nie ruszamy, musi być 50 na 50, czekamy, aż gra się załaduje.
i wtedy osiągniemy tak naprawdę nasz cel, naszą właśnie rozdzielczość, jaką chcemy uzyskać do grania. Także tutaj na początku tak to wygląda, musimy przesunąć w dół sobie standoffa, nam się pięknie tutaj już obróci i jak widzicie mamy tą właśnie oto rozdzielczość. Teraz przejdźmy do ustawienia drugiej rozdziałki, czyli tej 4:3, która również jest bardzo dobra, która oczywiście jest lepsza od poprzedniej, ale mówię, tak jak mówiliśmy, traci sobie na jakości, czyli tutaj otwieramy standoffa, klikamy sobie tutaj, żeby wejść w karty, bierzemy sobie podziel ekran, klikamy sobie znowu na kalkulator i ustawiamy sobie tutaj, żeby było 30 na 70, taki podział, żeby sobie tutaj ładnie tą właśnie 4:3 iPadowską rozdziałkę ustawić. Czekamy, aż wszystko się pięknie załaduje. O, mamy pięknie załadowane. Teraz przeciągamy standoffa do dołu i mamy rozciągnięty pięknie ekranik. Jeśli chodzi o trzeci sposób na najlepszą rozdziałkę, czyli oczywiście 4:3, ale bez utraty żadnej jakości, czyli według mnie właśnie ta najlepsza, to klikamy sobie standoffa. Teraz nic nie robimy, oczywiście czekamy, aż tutaj oczywiście gra nam się załaduje, czyli czekamy, czekamy, aż tutaj będzie nam czytywało Gmaila, czytywało nasz profil i dopiero wtedy jak wczyta, to szybko wychodzimy, zanim się załaduje i otwieramy nasze okno podręczne lub pływające okno i czekamy, aż dopiero wczyta nas do menu gry. I jak już nas tutaj pięknie wczyta, to zwiększamy sobie ekran i mamy naszą piękną, bez utraty jakości, piękną rozdziałeczkę. Tak jak widzicie, wszystko jest pięknie zachowane, grafika również jest piękna i nic nie jest rozpikselizowane, a sam fakt, że zostaje nam rozciągnięty ekran, to najlepsza rzecz, jaką możemy dzisiaj usłyszeć.